Hej, witam Was. Dzisiaj będzie krótki odcinek. Chciałem Wam tylko pokazać moją jedną z oliwek. Zobaczcie, jak jest obsypana oliwkami. Jest ich tutaj mnóstwo. Ta jedna już nawet dojrzała. Nie są duże. Z tego co pamiętam, w zeszłym roku też takiej były wielkości, więc jakiś to jest jakaś odmiana, która po prostu ma małe te owoce. Ale jak widzicie, jest tego po prostu ogrom, więc pewnie w tym sezonie spróbuję coś z tym zrobić. Jeszcze nie wiem dokładnie co, no bo żeby je marynować, są za małe, ale może się pobawię, żeby chociaż parę kropel oleju z tego było. Jest parę filmików na YouTubie, jak to się robi, więc może wypróbuję, zrobię taki eksperyment i coś z tego będzie, bo podejrzewam, że z dwieście tych oliwek tutaj wisi, więc może jakaś szklanka oleju by z tego była. No, zobaczymy. Dam wam znać za jakiś czas. Pozdrawiam, trzymajcie się.